Czołem widzowie, słuchajcie, dzisiaj bardzo e, dla mnie ważny odcinek, no i dla części z was też, ci co są strzelcami, bo dzisiaj e, wlatuje na kanał recenzja e, Leguna. W końcu mi się udało go kupić. E, no w końcu, nie w końcu, e, kupiłem go, ponieważ promocja się nadarzyła, a no, i tak bym go kupił już miesiąc, dwa miesiące temu, tylko po prostu nie miałem kasy odłożonej, a tak mi się trafiło, że nie dosyć, że w niższej cenie, to że trochę miałem hajsu, więc mówię, a kupię sobie. I w takim oto <clears throat> tutaj zestawieniu mamy Leguna, yy, mamy tutaj bluzę mundurową, jak i spodnie yy, w Legunie kroju strzelec. Mamy yy, coś takiego. Yy, powiem tak, jestem bardzo szczęśliwy, że mi się udało to kupić, ponieważ moja jednostka strzelecka, co teraz powstaje, aktualnie się, że tak powiem, jest przemundurowanie z W Z-ek, czyli z W Z dziewięć trzy, z W Z dwa tysiące dziesięć, na Leguny się przestawiamy. Z racji tego, że tak naprawdę różnica między Legunem a W Z-ą to jest ogromna, jeśli chodzi po, o maskowanie. Legun jednak lepiej w lesie maskuje, bo patrzyłem to w internecie testy, jak i też testowałem taki plecaczek swój, co miałem, to powiem wam szczerze, może to jest malutka rzecz, ale jak się patrzy tak nawet y, kątem oka, to no jednak jest lepsze maskowanie niż W Z-y. W każdym razie y, ten tutaj y, mundur, co mam, to akurat jest mój prywatny. W strzelcu go akurat na razie będziemy testować i ogólnie będziemy go używać jako mundur wyjściowy, bo mundur polowy, no to będziemy nadal docierać W Z dziewięć trzy. Sam mam z trzy komplety dziewięć trójek, trzy bluzy i chyba jeszcze trzy cztery pary spodni, mam jeszcze dziesiątki chyba dwie, no sporo mam tego, bo się kiedyś nakupowało na Demobilu, bo były te mundury naprawdę po śmiesznej cenie, po dwadzieścia trzydzieści złotych. No a teraz y, akurat, y, może was zdziwię, ale y, w niektórych y, sklepach, czy też w internecie i na niektórych aukcjach cena za samą bluzę mundurową, używkę dziewięć trzy na przykład, co ma dwadzieścia lat, wahają się nawet do dwustu pięćdziesięciu złotych. A ceny nowych W Z dziewięć trzy, bo ja tam mówię o samej dziewięć trzy, zaraz powiem o dziesiątce. Same W Z dziewięć trzy nowe, bluza waha się około od trzystu złotych, jak ja tutaj w, u siebie patrzyłem, nie wiem jak jest u was w okolicy, a za spodnie trzeba zapłacić około dwustu pięćdziesięciu nawet do trzystu złotych, co wychodzi no takie plus minus pięćset sześćset złotych za komplet dziewięć trójki, jeśli chcecie ją kupić z tkaniny typu jedwab, a nie poliester, no bo ja teraz mówiłem o tej no tkaninie normalnej, nie, nie tej łatwopalnej, co jest na przykład poliester. <clears throat> Więc yy, taka to jest cena, bo jakbyście chcieli z najgorszego materiału, to trzysta złotych za komplet jest, ale to wiecie jak, jak to jest. Trochę się w tym spocicie, a jak yy, nie daj Boże się zapali, to, to jest płonąca normalnie choinka. W każdym razie, jeśli miałbym yy, porównywać Leguna a W Z, to powiem szczerze, że cenowa różnica, jeśli jakby, jakbyście chcieli kupić komplet Leguna a dziewięć trójki, to powiem wam, że opłaca się dołożyć te czterdzieści złotych, sześćdziesiąt i kupić Leguna ze względu na to, że macie produkt y, krajowy, polski. Y, to jest pierwsze. Drugie jest to, że jest to w końcu mundur dla strzelców stworzony, czy też dla organizacji paramilitarnych, ale w, głównie tam z tego co czytałem, to główny pomysłodawca tego dla strzelca stworzył. No i sam ten krój, co tutaj widzi, to jest krój strzelec i aktualnie yy, taką ma nazwę i bardzo mi się podoba i jest spoko. I powiem wam szczerze, że jeśli jesteście w strzelcu, czy nawet w innej organizacji, to zależy też jakie dowództwo macie. U nas wybrano Leguna ze względu na to, że w końcu się zerwie z W Z-ą z tego względu, że <laughs> wiele razy były mylą, strzelcy są myleni z wojskiem. Albo na przykład są takie grupki paramilitarne, że wiecie, są grupki, a oni później jakieś tam yy, jaja odwalą na przykład w mundurach, ktoś ich nagra i później się oberwie tym, co też noszą takie mundury, bo zobaczą, oho, to są ci sami pewnie, więc yy, tutaj akurat mamy coś takiego, że w końcu może nie będzie mylenia z wojskiem, bo jednak Legun to jest typowy dla strzelca mundur. Będę go miał w końcu okazję teraz przetestować, jako mundur wyjściowy akurat teraz mamy go w strzelcu, taki wiecie, na przykład na uroczystość czy coś. No bo do szkoleń jeszcze nie mamy tyle kasy, żeby sobie kupić drugi, ale to spokojnie, bo ta jednostka strzelecka, w której jestem, to rozwija się, powoli się rozwijamy, jest nas coraz więcej, więc to tylko kwestia czasu, aż będziemy mieli jeden komplet taki wyjściowy, a drugi będzie po prostu polowy, no bo na razie no to na, będziemy do chwili, aż nie dostaniemy więcej kasy, w sensie takim, że sobie albo nie nazbieramy, albo trochę tam zastrzyku nie dostaniemy yy, od władzy czy coś, no to będziemy musieli docierać dziewięć trzy, chociaż dziewięć trzy nie narzekam, bo na razie może być jeszcze. Chodzi o to, żeby wyjściowy był strzelec, bo ten Legun, bo kurde, już ja, ja sam prywatnie miałem wiele takich śmiesznych akcji, że mnie mylono z wojskowym i yy, raz nawet gościu chciał wzywać niebieskich, bo myślał, że jestem przebierańcem, mimo że miałem legitymację z, z, i książeczkę strzelecką, to dymy prawie były. Dobrze, że nie, yy, policja była, bo sprawdzili wszystko i <laughs> powiedzieli, że nie jestem przebierańcem, a też jaja były, bo Ale tak wiecie, tak jest. Teraz jak już będzie ten mundur, to jednak mam, myślę, że nie powinno być takich śmiesznych sytuacji. Yy, przechodzimy do szybkiej recenzji, bo oczywiście test tego munduru, jak i szpeju, który do niego tutaj mam, no nie mam oczywiście go w Legunie, bo kamizelki były kiedyś, ale aktualnie nie ma. Yy, Sam, sam mówiłem wam o, jeszcze dawno, dawno temu, że pracuję nad stworzeniem własnej kamizelki. Połączenie plate carriera z, kam z kamizelką typu F S B, co macie na internecie, na przykład te kamizelki w W Z-cie. No chcę zrobić taką kamizelkę, żeby wiecie, ona była yy, taktyczna, a jednocześnie żeby dobrze chroniła. I żeby była taka, no, nie była krępująca i żeby yy, była dla, do, może nie do wszystkich specjalizacji, ale ogólnie żeby nie była taka, wiecie, że yy, dla na przykład yy, zwykłego yy, strzelca jest taka kamizelka, dla tego, co chce skakać, jest taka, no chcę, chcę zrobić taką jedną, yy, żeby była na przykład trzy w jednym, coś takiego, taką kamizelkę kuloodporną. No aktualnie pracuję nad y, stworzeniem bocznych paneli, bo przedni panel jest obecnie stworzony. Prototyp powinien się pojawić już niedługo na stronie, na Facebooku na pewno wam to pokażę, bo jeszcze teraz szukam yy, na internecie tam tkaniny dziewięć trzy, no bo aktualnie w dziewięć trójce zrobimy, yy, tutaj mam plan zrobić yy, tą kamizelkę, później oczywiście zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale aktualnie muszę jeszcze poszywać to i zrobić prototypowy panel taki balistyczny, to będzie oczywiście z drewna, no i wiecie, później się zobaczy, będzie się coś knocić ze stali i tak dalej, z kewlaru, może coś się z tego zrobi. Ale najważniejsze jest to, żeby zrobić kamizelkę i żeby wkłady były do niej. I w ogóle. Dobra, dość ględzenia, przechodzimy do recenzji. LEGUN tak, mam tutaj przede wszystkim pokrowiec na kask w Legunie, czy też na hełm. No i tu od razu muszę przyznać, jest jeden mały minusik, tylko jeden tego wszystkiego, bo jak go założymy na hełm, ja tu wam pokażę, to sobie na bok weźmiemy. Tu mam w, w aktualny hełm, co mam w strzelcu, taki najbardziej taki chroniący, to jest wzór sześćdziesiąt siedem hełm, yy, milicyjny, nówka sztuka. Takiego go w pokrowcu noszę, bo tam jest napis M O, ale to jest aktualnie mój jedyny taki bojowy hełm w strzelcu. Jest jeden minus. I to jest bodajże do poprawki. Chyba że ten jest na większe hełmy przewidziany ten pokrowiec, lecz z kumplem żeśmy wkładali go na hełm kewlarowy, taki wielki, bo on ma taki hełm angielski. Jeszcze te pierwsze hełmy kewlarowe, co były takie wielkie, to on ma taki hełm, żeśmy patrzyli i też, kurde, się ten problem powtarza. No jest to kwestia chyba dopasowania też, ale zaraz wam pokażę, o co chodzi. Zakładamy sobie tutaj o ten pokrowiec i tutaj się zaraz pojawi coś takiego.
Poczekajcie, o. Tu trzeba go kurde naciągnąć. Zakładamy. Przydałaby się taka rzecz, już zaraz patrzcie. Jak założymy go na hełm, to jest jedyny minus tego. Nawet jeśli ja go teraz na odwrót założyłem, bo założyłem go na odwrót. Przekręcimy na szybko. I jest taki problem. O, mamy coś takiego. Ta gumka się tu ściska. I jak to sobie na głowę założę, no to jest tak średnio, więc do yy, producenta jest jeden mały minusik. No to wiecie, tak zawsze jest, jak coś yy, wychodzi. Zawsze zanim coś będzie idealne, to zawsze testy będą i wykażą co i jak. Ja powiem tylko tyle, że no w tym hełmie wzór sześćdziesiąt siedem u mnie coś takiego się dzieje, ale jeden jest, minus jest taki, że nie ma tu regulacji, bo według mnie powinno być coś takiego jak tu w W Z ce jest, że e, patrzcie, gdzie to jest, bo ja tu mam drugi pokrowiec. E, W Z ma coś takiego, o, jest. W Z ma coś takiego, że mamy tutaj sznureczek i sobie możemy regulować i patrzcie, to sobie na przykład na hełm idealnie naciągnąłem i sobie to wyregulowałem, a tutaj jest ta gumka i ona właśnie powoduje to, że jak założymy ten hełm na głowę, no to ja wam nie będę pokazywał w kamerze, bo tak średnio to będzie wyglądało, że jak ten hełm się założy na głowę, no to kurde, ten materiał i ta gumka strasznie czoło obciera. Więc yy, apel do producenta, żeby tutaj zamiast tej gumki najlepsza byłaby nawet taka gumka, tylko żeby regulowana była, albo po prostu sznureczek tutaj taki długi. Yy, gumka też może być, bo gumką też można sobie to po prostu związać na pętelkę i tyle. No teraz no to tak to średnio wygląda tutaj, obciera strasznie, yy, a te, tak to tutaj jest spoko. Ja to sobie akurat jakoś zrobię, że tutaj coś yy, nawet nie wiem, przeszyję i tutaj się yy, na, nawet do tego by się wszyło jakoś, no żeby to kurde po prostu się nie wbijało w czoło, bo naprawdę no nie boli, ale po prostu obciera i to dosyć taki dyskomfort się czuje na głowie, więc to jest jedyny minus tego wszystkiego, że właśnie tutaj nie ma regulacji, jest tylko gumka i tyle, więc apeluję do producenta, żeby tutaj właśnie był sznureczek albo jakaś gumeczka, żeby można było to sobie wiązać. No bo aktualnie no to fajnie, wszystko jest git, tylko ta gumka jest jedynym mankamentem. Że ona tak, i to jest <laughs> najlepsze, że nawet na dużym hełmie. Yy, testowaliśmy na hełmie kewlarowym, ło, z lat osiemdziesiątych yy, angielskiej armii. Kolega włożył, bo też sobie Leguna tego sprawił, taki sam komplecik. To było to samo, duży hełm, a kurde Pokrowiec zakrył cały i jeszcze kurde wchodził do środka i miał to samo, że na oczy zachodził. Bo tu na przykład, o, w W Z to jest coś takiego, że jest regulacja. O, tu proszę bardzo. I jak teraz sobie założymy, to nie, nic nie uwiera. No teraz to mi się trochę ściągnęło, ale wcześniej było fajnie uregulowane i yy, tak to wyglądało, więc apel do producenta, żeby właśnie zamiast tej gumki tutaj jakiś sznurek był, bo to będzie o wiele lepsze, yy, po prostu nie będzie tak uwierało. Yy, przejdziemy teraz do recenzji munduru, jak to wygląda. Pokazuję wam już, jak to się prezentuje. Mamy bluzę mundurową. Ja wam tak z grubsza szybko pokażę. Test terenowy będzie w terenie. Bluza się tak prezentuje. Czekajcie, bo mi tu kurde statyw, żeby się nie wywalił. Się odkleił. Tak się prezentuje bluza. Yy, bardzo fajnie jest zrobiona, bo mamy ściągacze na yy, tutaj mankiecikach. Można sobie, yy, no, rzepy, można sobie dopiąć i ten po prostu rękaw nam nie wisi i ręka nam nie wpada. To jest fajnie przemyślane, naprawdę bardzo duży plus. Yy, mamy tutaj tak, yy, kieszonki i rzepy. Mamy do, bardzo dobrej jakości rzepy, tu możemy sobie flagę przyczepić, czy też insygnię yy, jakiejś jednostki strzeleckiej, czy innej organizacji. Tu mamy na y, imiennik, czy jakąś inną naszywkę. Y, dwie kieszonki na piersi mamy, lewej jak i prawej. Y, tu mamy kolejną kieszonkę na, na rękawie. Kołnierzyk, y, guziczki, wszystko tutaj właśnie fajnie jest zrobione. A tutaj oczywiście mamy, o, proszę bardzo, refugear kropka p l, skład pięćdziesiąt procent bawełna, poliester, Made in Poland. Lepiej zapłacić więcej, ale wesprzeć polski, że tak powiem, kapitał, więc LEGUN naprawdę fajna sprawka. Jak miałbym wybierać między W Z a Legunem, to bym wolał dopłacić za Leguna, bo po pierwsze lepiej maskuje, po drugie polski produkt, a po trzecie po prostu fajnie wygląda. Także taka jest moja opinia. Test będzie w terenie. Dzisiaj mówię, taka szybka recenzja, bo jeszcze muszę mu tutaj naszyć rzepy, bo patki strzeleckie sobie chcę założyć. Więc jak już go tak oprzyję, może nie oprzyję, jak go tam już przygotuję fest, to robimy test w terenie maskowania. Więc to była bluza, tu mamy spodnie. Spodnie też są bardzo fajnie przemyślane i to jest bardzo duży plus dla producenta, że coś takiego zrobił. Mamy tutaj coś takiego jak No rozporek tradycyjnie, ale tu jest gumka. W tych spodniach jest gumka i ja już to patrzyłem, bez paska można założyć tu, tu i może bez paska te spodnie mogą być, lecz pasek regulaminowo powinien, czy też nie, nieregulaminowo powinien być w spodniach, bo <laughs> wiecie, może być tak, że gumka pęknie w spodniach i gacie z dupy lecą, więc lepiej pasek sobie założyć. Więc spodenki też oceniam na bardzo dobrze, na, no, na celujące, na szóstkę. I oczywiście ściągacze na tutaj kostkach też mamy, to jest bardzo fajne, bo jak wkładamy do desantów, czy też do innych butów, czy nawet do jakichś trekkingówek, to sobie ściągamy i to nam nie szoruje po ziemi, czy też nam się nie wywija, po prostu sobie wpuszczamy to w but i jest wszystko fajnie. Kieszonki dwie na lewej i na prawej nodze, na rzepy bardzo fajnie, nie na guziki, jest git. Ocena munduru no to jest dziesięć na dziesięć, oczywiście mundur jest super. Yy, mówię, na dniach wleci filmik jeszcze z testu w terenie, jaki tam jeszcze jeden filmik planuję zrobić. Ogólnie szpej strzelca chcę przedstawić w ostatnich trzydziestu latach, jak się zmienił, więc ciekawy materiał się szykuje. Jednocześnie test Leguna będzie. Yy, tak jak już mówiłem, ocena komplet mundurowy Legun Strzelec dziesięć na dziesięć. O ten pokrowiec doczepię się tylko o tą gumkę, a tak to wszystko jest fajnie, bo jest konstrukcja bardzo fajna, przemyślana. dziewięć na dziesięć, jeśli chodzi o pokrowiec na kask. Ogólna ocena e, bardzo dobra. Nie mam się do czego przyczepić, jeśli chodzi, jeśli ten chodzi o mundur, bo tutaj, no to jak już mówiłem, ta gumka do poprawy, jakiś sznurek najlepiej by tu pasował, żeby to można było związać w kokardkę, bo tak to to kurde <laughs> na czoło strasznie wchodzi. E, dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. E, niedługo będzie odcinek już z testu w terenie tego munduru. Będziemy patrzeć, jak pasują kamizelki w dziewięć trójce do niej, do Leguna. No bo wiadomo, jeszcze nie ma kamizelek plate carrier w Legunie. Może się kiedyś pojawią, nie wiem. Na razie widziałem, że chest rig jest w Legunie i też chyba go sobie sprawię, bo nie przyznam, przyznam fakt, że kumpel zakładał dziewięć trójkę kamizelkę do Leguna, nawet ok, tylko trochę kurde e, ten mundur jest taki, no widać, że na klacie i z tyłu jest więcej zieleni, taki bardziej ciemny zieleń, więc bardziej by tam pasował jakiś inny kolor munduru, czy też wzór. W każdym razie to wszystko się na testach okaże, jakie będziemy robić na dniach. Ja Wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. E, oczywiście ten, to sobie możecie kupić na sklepie refugear kropka p l. E, zapraszam, bo tam naprawdę fajne rzeczy można kupić. E, jeszcze raz dziękuję za obejrzenie i widzimy się już niedługo w kolejnym odcineczku. Siemanko.